Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Paladog. Jest to stage czwarty i epizod trzeci, gdzie ja już naprawdę dobre kilkanaście minut gram, próbuję to przejść, ale no, ciężko mi po prostu to jest, więc już którąś tam próbę nagrywam po prostu. E, ale no wybaczcie mi po prostu, jeżeli się nie będę odzywać albo zrobię coś dziwnego, tak jak teraz. Dobra, to było naprawdę dziwne, bo niepotrzebnie to ruszyłem. Ale okej, tutaj mamy turtla, więc może, może, bo cały czas tylko mi to przeszkadzało. Jeszcze małpka jedna. Bo potrzebuję tak, żeby tutaj to w miarę sensownie szło. Ja se zbieram już armię powoli, bo już byłem tak bliziutko w pewnym momencie, ale po prostu kart już nie dostawałem takich, jakie powinny być. Więc jeżeli będę miał tutaj na tyle dobrze z pingwinami, to może przejdziemy to. Dobra. Tu wiem, że będzie duża fala. Zaraz. Dobra. Więcej małpek. O, mamy level, dobra. E, czy my chcemy maximum food? Nie, defense unit. Dobra, teraz już zbieramy na drugą falę. Dobra, niech oni tam lecą. Dobra, tutaj dużo zrobiliśmy. Dobra, powinniśmy to wygrać. Jeszcze jednego tutaj dołożymy.
Tak, wreszcie, wreszcie. Naprawdę wreszcie to zrobiłem. Tyle miałem prób, tak mi nie układały się karty, że w końcu, w końcu mamy ten stage. Znaczy ten level zrobiony. sześćdziesiąt tysięcy. Od razu upgrade w naszego tutaj maga, pingwina, żeby on tutaj też miał troszeczkę lepiej. I lecimy dalej. Dalej pod względem, że czwarty stage i teraz już wiemy, co mamy robić, bo tutaj szybko się to zrobi. Mm, tylko potrzebujemy więcej po prostu naszych jednostek. Szybko smoka zrobić. Tutaj szybko walnąć. Żeby był smok. Dobra. Kolejny. Teraz szybko na maga. Trzeba nazbierać. Szybko turtla. Kolejny turtle. Dobra, bo jeżeli będziemy cały czas tutaj ich trzymać w naszych ryzach, no to możemy to wygrać. Naprawdę możemy to wygrać. Jeszcze jeden mag. No, pięknie. Turtle. I lecimy, lecimy właśnie tak, żeby tutaj to wygrać. Na spokojnie. Niech idą tutaj turtle. Dobra, może weźmiemy sobie jeszcze jednego dragona. Jeszcze jeden dragon właśnie. Dobra, niech idą tutaj Teenage Mutant Ninja Turtle. Oczywiście. Bo da się to zrobić. Niech teraz tylko tutaj kolejny mag przejdzie. No już jest G G dla nich. To już pokonany. Pokonany jest, więc będzie tutaj gites. No jeszcze sobie dorobimy tylko jednostki. Nie było co. Wygrana.
Ja mówię, no dwa dragony plus turtle plus jeszcze te pingwinki i mamy G G wygraną dla, dla nas po prostu praktycznie. E, tutaj by trzeba było upgrade zrobić jeszcze żółwia, no bo jeden zrobiłem upgrade, ale czy będzie kolejny? Nie wiem, zobaczymy. E, piąty stage, e, znaczy piąty epizod, e, level. O, tak to miało być. Level, ale ja czemu ja to zawsze mówię stage? Nie wiem. Dobra, teraz tak, tu. Szybko przymrozić w razie czego. Turtla. Dawać. I tutaj kolejnego turtla. Pyk, zamrożenie. Pingwinek. Bo zanim dojdą tutaj turtle, zanim to wszystko dojdzie, to ja sobie mogę tutaj właśnie porobić więcej naszej obrony. No ten pingwin by się przydał, to nie? Tutaj przymrozimy go, żeby mnie tutaj nie denerwował. Dawaj mi kolejnego pingwina. Szybko tutaj musimy rozwalić ich. Turtle. Dobra, mamy drogo-, dragona. Więcej, więcej, więcej tych turtli. O! Dobra, najważniejsze, że idą żółwie. Drugi dragon jeszcze. Kolejny pingwin. Pingwin jest O P już. Mm, tak, czytałem komentarze i powiem tak szczerze, że właśnie pingwinek będzie O P. Przyda się na pewno, to było pewne. No ale mamy to zrobione. Więc lecimy po kolejne. Po kolejne. Tak, zwycięstwo. Na razie bez update'ów. No i szósteczka. Trzeba ten wóz przeprowadzić. Więc no tutaj będzie szaleństwo teraz tej nocy. <laughs> Szybko, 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 szybko. Pyk. Dragon. Turtle. Turtle. Pingwinek teraz. Dobra. Tutaj możemy przymrozić troszeczkę. Pyk. Jest po nich. Turtle. Ale ładnie teraz lecimy. Dobra, trzeba tutaj tak właśnie robić, żeby to przełożyć. Mamy pierwszego takiego mini bossa, który prawie mi tutaj rozwalił wszystko. Dobra, niech mi tutaj Rhino przyjdzie. O, zaś jestem piłkarz. Jeszcze kolejny Rhino przyjdzie. No to już nie ma szans. No i G G, mamy to. Oni są O P. No i pięknie. Zrobiony kolejny levelek. Więc sprawdzamy, co możemy tutaj zrobić. Za osiemdziesiąt tysięcy, za pięćdziesiąt pięć, za osiemdziesiąt tysięcy. Hmm, myślę, czy w żółwia tutaj nie zainwestować, czy właśnie w to. W pingwina. Bo to jest dobry wizard yy, i może on dużo, dużo zrobić. Więc lecimy jeszcze z kolejnymi stage'ami. Znaczy z odcink- levelami. <laughs> Jezu, jak ja, jak ja się mylę, to po prostu to jest śmiechowarte. Dobra, daleko tam nie ma go.
Wow. Wizard. Level up, dobra. E, czy chcemy najwięcej więcej mieć tego, czy dropy? Hmm. Może bardziej nie many, tylko food. Albo mana. Mana, mana, mana. Bo manę to jeszcze mogę tutaj wykorzystać jakoś w miarę. Jeszcze jeden wizard. Teraz to. Więcej, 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 więcej. Dobra, możemy teraz na spokojnie pójść w pingwinka. Jeszcze jednego. Żółwika. No i by się tutaj przydało, żebyśmy mieli więcej, więcej właśnie tego. Pi-, e, żółwi. Pingwiny też się tutaj przydają. Dobra. No i co mi to da? Znaczy, co im to da? Ja tutaj mam po kilku właśnie tych e, żółwi, co nie? Ja chyba miałem tam z osiem żółwi, które naprawdę są dobre w obronie. A jeszcze jakbyśmy je zupdate'owali teraz, e, może nie, a tego. Mamy osiemdziesiąt cztery tysiące, więc fajnie by było tego maga tutaj zupdate'ować. Dobra, większy atak. Troszeczkę, ale teraz jak będziemy robić właśnie kolejny, yy, kolejne kupienie, to bierzemy sobie właśnie turtle. Update turtli, dlatego że będzie troszeczkę to łatwiejsze wtedy, bo więcej H P. To jest po pierwsze, a niekiedy to dużo daje. Naprawdę te dwieście H P więcej to może nam zrobić grę niekiedy.
Dobra, tutaj kolejny. Dobra, kolejny. Teraz Wizarda. Teraz jak szalone po prostu leci ta kasa, co nie? Znaczy kasa. Wizardzik przyjdzie, to będzie kolejna zdobycz. Wow, dziesięć ka. jedenaście już. No my tylko tutaj na jednostkach robimy damage, co nie? Kasiorka na jednostkach. Dobra, na razie nie muszę tutaj się martwić o nic, bo bym chciał sobie drugiego wziąć smoka. E, Dobra, mamy drugiego smoka w drodze. Teraz nazbieramy na Wizarda, znaczy na tego pingwina. Baldogowy pingwin. Okej. Teraz to. No i mamy pięknie odpychanko. No, zrobimy to na lajcie. Nawet nie mam co tutaj próbować. Ochrona jest piękna. No i dwadzieścia tysięcy zarobione kolejne. Trochę mało, no może, no dwadzieścia. <laughs> Bo cztery tysiące dostaliśmy za ten. Okej, więc lecimy, zobaczymy, co w ogóle tutaj dostaliśmy. Nic sensownego nie dostajemy. I dziewiąty stage, czyli bramki, tak? Znaczy bramki, te, te, te pola właśnie. Więc no tutaj to będziemy musieli jakoś sensownie. Pem, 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 pem. Tu. Dobra. Tutaj.
I teraz pierwsze co? Dobra, lecimy tak. No i G G. Zrobiliśmy to bardzo łatwo i przyjemnie. Bo poleciałem tylko jedną flanką po prostu myszkami. Najłatwiejszy cel. <laughs> Czy my coś tutaj dostaliśmy? Miotacz ognia tylko. Dobra, robimy dyszkę. Więc zobaczmy, czy nam się uda tutaj to jakoś sensownie wygrać. Dobra. Dobra, tutaj tak. Pyk, pyk. Wizard. Lecimy. Kolejny właśnie tutaj pięknie poszedł. Dobra, mamy. Wizardzik, jeszcze jeden. Dobra, mamy tutaj kolejną właśnie możliwość. Ej, piłkarz tutaj przyszedł.
Więcej trzeba ich. Dobra, lecimy. Lecimy, nie ma co. Nie ma co. Bo tutaj możemy zrobić właśnie takie coś, że wizardy będą teraz łoić. Pięknie. O, tylko raz wyszedł ten chłop, ten szkieletor, ale go pokonaliśmy. Nie było tak źle, tragicznie też nie było. Więc upgrade żółwia. No i cóż, z levelem jedenastym zobaczymy się w następnym odcineczku, gdzie zrobimy jedenasty level plus do tego bossa. Więc to tyle, trzymajcie się i do usłyszenia już niebawem w kolejnym odcineczku z Paladog. Hejos!